Góðan daginn, kæra fólk. Dzisiaj temat bardzo bliski mojemu sercu. Tematem jest zamawianie kawy w kawiarni. Ég persónulega elska kaffihús. Ja osobiście kocham, uwielbiam kawiarnię. Mam nadzieję, że po dzisiejszej lekcji, że tak powiem, uda Wam się właśnie zamówić kawę po islandzku, bo naprawdę nie jest to super skomplikowane i w 99 przypadkach wszyscy mówią to samo. Okej, więc jak to będzie wyglądać? Taka przykładowa konwersacja. Wyobraźmy sobie, że wchodzimy do kawiarni, no i wypada pokazać, że nas dobrze wychowali. Mówimy dzień dobry, góðan daginn, góðan daginn, lub możecie powiedzieć góðan dag, znaczy dokładnie to samo. Góðan dag, dzień dobry i to i to. Góðan daginn, góðan dag. Ty wybierasz, co według ciebie lepiej brzmi, tego używasz. Na co osoba, która tam pracuje, tak samo nam powie góðan dag lub góðan daginn, lub jeżeli jest super leniwa, to powie daginn. Daginn znaczy po prostu tak jak, to jest po prostu polski odpowiednik, jaki polski? Islandzki odpowiednik dobry. Tak? Więc my mówimy góðan dag, ona mówi tam daginn czy góðan dag. I teraz mogą być dwie opcje, albo ta osoba po prostu poczeka, aż ty też zacznie mówić, co tam chcesz, albo ona powie, tam doda po góðan daginn, powie coś, co będzie brzmiało tak. Hvað má bjóða þér? Hvað má bjóða þér? Hvað má bjóða þér to jest po prostu, co można ci zaoferować, tak? Bardzo często jak wchodzimy do kawiarni, mówimy góðan dag, usłyszymy góðan daginn, hvað má bjóða þér, tak? Wtedy ta osoba właśnie po prostu się nas pyta, co można ci dać, człowieku, mój kliencie, tak? <laughs> Og hérna, já, hvað má bjóða þér? Wtedy co się dzieje? Wtedy to jest nasz czas, żeby lśnić, jak to się mówi po angielsku. Our time to shine. I przychodzi moment, w którym właśnie należy złożyć zamówienie. Żeby złożyć zamówienie po islandzku, najczęściej używanym zdaniem według mnie to jest po prostu, albo zwrotem jest po prostu ég ætla að fá plus ta rzecz, którą chcemy zamówić. Na przykład powiedzmy, że ja chcę zamówić kawę, weźmy cappuccino na przykład. Wtedy mówię ég ætla að fá einn cappuccino, czyli ja poproszę jedno cappuccino. Moglibyśmy nawet, że tak powiem, wyrzucić jedno i walnąć po prostu ég ætla að fá cappuccino. Też będzie to działać. Czy to jest poprawne? No nie do końca, ale absolutnie używane w kolokwialnym języku. Ég ætla að fá einn cappuccino. Jeżeli oprócz cappuccino coś jeszcze chcemy, to możemy po prostu dodać og, czyli i tą drugą rzecz, którą chcemy, na przykład, nie wiem, jedno latte, tak? Wtedy to będzie brzmiało tak. Ég ætla að fá einn cappuccino og einn latte.
Tak naprawdę na tym koniec. Osoba, która tam pracuje, może się nas pytać eitthvað fleira, eitthvað fleira, coś więcej, czy coś więcej, tak? Na co my powiemy nei takk, bo już za pierwszym razem powiedzieliśmy wszystko, co chcemy. Nei takk. No i tyle. Reszta płacisz. Może ewentualnie ci powiedzieć, ile będzie ta osoba tam, która pracuje, ewentualnie ci powie coś ala 2000 krónur, bo taka jest, teraz jest taki koszt kawy, <laughs> 2000 koron. A ja się śmieję, ale na przykład ja płacę 900 koron za moją Swiss Mokę. I nawet biorę ją bez rjóma, bez kremu, znaczy no bez kremu, bez śmietany ją biorę. Þannig að lífið er ekki ódýrt. Życie nie jest tanie, powiem wam. No ale jakoś trzeba żyć. <laughs> Mam nadzieję, że to się wam przyda. Naprawdę to nie jest trudne. Ja się nad tym, za każdym razem jak jestem w kawiarni, to się zastanawiam nad tym, jakie to jest właśnie łatwe i że to zamawianie tej kawy i jak bardzo mało zmienia się ta konwersacja, bo to jest zawsze to samo. Góðan dag, góðan dag, ég ætla að fá, la la la. Ok, eitthvað fleira, nei takk, ok, bla bla bla. Þetta verða 40 krónur albo tam 400 krónur, nie? Więc naprawdę to nie jest nic super, super skomplikowanego. Możecie sobie nawet zrobić takie ćwiczenie, żeby właśnie podsłuchiwać osoby, które przed wami zamawiają. Oczywiście, jeżeli one zamawiają po islandzku. Okay? Þannig að takk fyrir mig, ja dziękuję za siebie za dzisiaj. Informuję jeszcze, że mam zapisy na kursy do 1 maja, to jest poniedziałek, więc jeżeli chcecie ze mną iść na kurs, macie na przykład nieregularny tryb życia, zapraszam na moje kursy multimedialne. One są właśnie zrobione dla osób, które nie mogą uczęszczać o regularnych godzinach. Och, jak one wyglądają? One wyglądają tak, że na platformie masz materiał. Ona jest oczywiście online, czyli możesz, że tak powiem, uczyć się gdzie i kiedy chcesz, ale do tego także wysyłasz mi zadania do sprawdzania. Ja między innymi też sprawdzam każdemu indywidualnie wymowę dzięki tym zadaniom. Dodatkowo masz też cotygodniowe spotkania ze mną na żywo, jeżeli tylko chcesz, to możesz 2 razy w tygodniu spotkać się ze mną na żywo i poćwiczyć twój islandzki. Okej, kæra fólk, takk fyrir mig. <laughs> Dziękuję za siebie, jak coś, to zapraszam na kursy. Link będzie poniżej na mojej stronie. Jeżeli nie, to nie, nic się nie dzieje. Życie toczy się dalej. <laughs> Heyrðu, okej, takk fyrir mig, bye bye.